Hej, z tej strony Ludzka Pochodnia. Tak, już naprawiłem te lagi. Tylko że nie świeci mi ten hełm. Napiszcie, czy to trzeba mieć jakieś inne mody, czy coś, żeby to się świecił ten mi hełm w ciemności. Tak. Bo ja nie wiem, co to trzeba, żeby się świecił właśnie. To już mamy siedemnaście. To jeszcze dwa się przepaliło. Tak. Ym, weźmiemy sobie jeszcze ym, yy, no, siekierkę. Tą. Patyczki. Patyczaki nam są potrzebne. Ym, no, to weźmiemy, tutaj były. Tyle drewna mamy i jacie. Nie dębowe. Nie będziemy tracić dębowego. Nie będziemy tracić dębowego. A damy osiemnaście. Hop. Tak. Hop, hop. Teraz tak. To i weźmiemy yy, o, patyczki. O tak weźmiemy sobie. Tak. Jeszcze po trzy. Tak. O. Jest. I mamy siekierkę. Cik, cik, cik. Dobrze. O. To dam tutaj. Jeszcze. Tak. Damy sobie na... Nie, nie, nie na statystyki, tylko yy, włączone opcje. Yy, pokojowy, łatwy. Gotowe. Tak. O. Jeszcze tutaj sobie zrobimy o spodenki. O. Spoczko. Tak. O. Już mamy zboże. Ka- kamienną sobie weźmiemy. Tak.
Tak. Ej. Co to? Nie wypadło mi. O! Wędka, wędka. Sieci, nici, jak to się robi dobrze. To musimy... Nie. Jezu, ciągle nam się zacina tutaj. Widzicie? Ciekawe, dlaczego akurat tutaj. Nie wiem sam. Może świat się jakoś tam... Może świat się jakoś tam, nie wiem, generuje i się zacina, sam nie wiem. Czekajcie. Takie to jest, nie wiem. Miejsca na dysku nie ma, czy co? O. Sam nie wiem. A. Tak. O. Już jest. Chyba. Tak. O. Hop. O. No. Chyba jest. O, jest. Hop. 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 Dobrze. Dobrze jest. Jakoś wełnę. Nie wiem. Tak. Hop. Hop. Wioska? Ym. Co to jest? Ym. Czekajcie, wyłączę sobie magnes. Okej. Okay. Lol. Co to?
Lol. Dobrze. To jest dziwne. Szybko uciekam do domku. Ale to jest naprawdę dziwne. Napiszcie, co to może być. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, po prostu nie wiem. No, co to może być? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Musicie mi napisać, co to może być. Bo ja się naprawdę boję. Nie wiem, co to może być. Nie wiem. Musicie szybko mi napisać w tej chwili, co to może być. O, nie wiem sam. Musicie mi szybko napisać. Bo to jest naprawdę dziwne. Zamknę się w domku. Hmm. Co? O! Mamy żelazny, już się przerobił. Tak. O. Tak. Tak, no i teraz y, y, to ja już się z wami żegnam. Tak. Z tej strony Ludzka Pochodnia. No i napiszcie, co to było, to to. Jakiś okręt, czy co to jest? No. No, no to pa. Papatki. Papa. Papatki. Pa. Pa.